Polacy są dosyć świadomymi klientami bankowymi, skrupulatnie śledzą oprocentowanie produktów, jakie posiadają, oszczędnościowych czy kredytowych. I pod tym względem ponownie bliżej nam krajów niemieckojęzycznych, oszczędnych Niemców, ale po drugiej stronie tej próby są bardzo majętni Belgowie, którzy w niewielkim stopniu, w dużo mniejszym stopniu interesują się oprocentowaniem swoich oszczędności. W ostatnim czasie zauważamy wzrost świadomości i zainteresowania oprocentowaniem produktów. Wynika to prawdopodobnie ze spadku stóp procentowych do rekordowo niskiego poziomu, który w naturalny sposób gdyby powoduje większe zainteresowanie tym, co pozwala uzyskać depozyt. Połowa Polaków w ogóle nie posiada oszczędności i niestety to wynika z faktu, że dochody części społeczeństwa są dosyć niskie. W tej grupie, którą stać na oszczędzanie i która to robi, Polacy wypadają jako nacja oszczędna, bliżej nam do Niemców niż południowców. W grupie tych, których stać na oszczędzanie, procent oszczędzających jest spory, natomiast niestety wciąż jest to głównie oszczędzanie od czasu do czasu niż oszczędzanie regularne.
Wyniki wyglądają na dosyć smutne. W zasadzie 1/4 tylko powiedziała, że właśnie buduje sobie taką kupkę pieniędzy na przyszłość, na czas emerytury, poza oczywiście tym systemem obowiązkowym, czyli z własnej woli, jakby własną ręką przekładają coś z bieżących dochodów na przyszłość, na czas emerytury. 1/4 wydaje się, że dosyć mało. Dopytaliśmy rzeczywiście, co powoduje nami, tak, że w tak małym stopniu budujemy te własne oszczędności emerytalne. No i głównym powodem wskazywanym to było to, że nie ma z czego, że po prostu bieżące środki są na tyle niskie, że już nie zostaje na odłożenie czegoś na przyszłość. I na taką odpowiedź wskazało ponad 40% z tych, którzy takiego funduszu dodatkowego własnego nie mają. Drugą odpowiedź, która padała najczęściej, no to było, że w zasadzie nie czujemy potrzeby, żeby oszczędzać na emeryturę, co z kolei jest trochę w sprzeczności z innymi wynikami, które uzyskaliśmy w danych, a które pokazują, że jednak ten poziom zaniepokojenia tym, jak będzie nasze życie na emeryturze wyglądało, jest stosunkowo wysoki.
Polska wciąż nie jest krajem zbyt majętnym i bliżej nam do krajów na dorobku niż krajów północnej Europy, ale pomimo tego jesteśmy dosyć ostrożni w wydatkach. Głód dóbr luksusowych nie jest tak duży jak w Rumunii czy Turcji. W tej grupie, która może oszczędzać, skłonność do oszczędzania jest wciąż bardzo wysoka, a świadomość możliwości wpadnięcia w pułapkę długu bardzo wysoka. Więc Polacy zachowują się podobnie jak kraje północne Europy, pomimo tego, że jesteśmy społeczeństwem niezbyt zamożnym, na dorobku, które mogłoby gonić za konsumpcją, ale jednak tego nie robi.